Siemaneczko, z tej strony eRTeGaMeR, a to jest szybki poradnik do Tuskan Trasher Questa. Ostatnim etapem tego questa jest wrzucenie gotowego dania do tego kociołka oraz przetrwanie kilku fal potworów. Będą to fale składające się z Warhogów, Hogów Hero, Hogów Kultystów, Hogów Saboterów oraz Hoga Warlorda. Ten ostatni jest dosyć potężnym przeciwnikiem, ma dużo życia oraz potrafi bardzo mocno uderzyć. Tutaj mamy taki przykład na nagraniu, gdzie mój tank, mimo że miał full vitality, dostał za 659 w głowę. Fale potworów mogą nas przytłoczyć, więc stójcie blisko schodów. Tutaj akurat kolega popełnił błąd, poszedł w lewą stronę zamiast do góry, przez co go fala zgniotła praktycznie. No ale żeby zacząć tego questa, potrzebujemy najpierw iść do palmy, zebrać taki owoc. Tam będzie jeden warlord, więc uważajcie. Następnie zabijamy te hogi, żeby zebrać 10 hog bili. Następnie craftujemy z 10 chickenów, 4 potato i 4 grape'ów właśnie to danie. I patrzymy potem, jak będziemy wykonywać te fale, aż nam się pojawi clean up, czyli posprzątaj po całej tej imprezie. Jak sprzątniemy po tej imprezie, to wracamy do NPC. W nagrodę otrzymujemy Desert Rose, 110 Ancient Infusion, 22 000 expa, 1280 silvera, a także 120 punktów reputacji. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, no i cześć.